Wyobraź sobie rosyjski system obrony przeciwlotniczej Pancyr S jeden, wart trzydzieści milionów dolarów. Wypala wszystkie rakiety w ciemność nocy. Cel? Ukraiński dron, kosztujący mniej niż iPhone. Efekt? Zero trafień. To nie jest gra komputerowa. To wydarzyło się naprawdę nad Krymem. I to, co dziś zobaczysz, daje do myślenia o tym, czym jest nowoczesna wojna. Zostań z nami do końca, bo za chwilę pokażemy Ci, jak konsumencka elektronika latająca na wysokości drzew rozbiła system obrony, który miał chronić najważniejsze rosyjskie instalacje wojskowe. Godzina druga czterdzieści siedem czasu lokalnego. Rosyjska łódź patrolowa wykrywa coś na radarze. Ukraińskie drony lecące prosto w najbardziej chronioną przestrzeń powietrzną Krymu. Cel: góra aj-Petri, serce rosyjskiej obrony przeciwlotniczej na Krymie. Na szczycie znajdują się kopuły radarowe warte setki milionów dolarów. Systemy, które podobno mogą śledzić cele balistyczne w kosmosie i wykrywać myśliwce stealth. Ale zanim drony dotarły do celu, musiały przejść przez coś, co wydawało się niemożliwe do obejścia. Na plaży poniżej rosyjski Pancyr S jeden to ich najnowocześniejszy system obrony punktowej zaprojektowany do niszczenia pocisków manewrujących. Radar obraca się fabrycznie. System wykrywa drony. Operator naciska spust. Pięć rakiet przecina ciemność. trzydzieści milionów rubli precyzyjnego uzbrojenia. I wszystkie chybiają. Jak to możliwe? Odpowiedź tkwi w czymś, co nazywa się doppler notch, luka dopplerowa. Brzmi skomplikowanie? Zaraz wyjaśnimy. Radary nie tylko po prostu widzą obiekty. One mierzą, jak szybko coś się porusza w ich kierunku lub od nich. Ta prędkość nazywa się prędkością radialną. Teraz uważaj. Ukraiński dron leci prostopadle do wiązki radaru, dokładnie pięćdziesiąt metrów nad ziemią. Jego prędkość radialna spada niemal do zera. Co robi komputer radaru? Traktuje to jak nieruchomy element terenu. Drzewo, budynek, cokolwiek. I automatycznie to ignoruje, żeby nie śledzić fałszywych celów. Ale to nie koniec problemów Rosjan. Fale radarowe odbijające się od morza tworzą lustrzane odbicia każdego drona. Komputer próbuje uśrednić prawdziwy cel z jego odbiciem, wysyłając rakiety w pustą przestrzeń między nimi. A zapalniki zbliżeniowe w rakietach potrzebują celu wielkości drzwi samochodu osobowego, żeby się uruchomić. Pół metra kwadratowego radarowego echa. Te drony dają niewielką część tego. Rakiety dosłownie ich nie rozpoznają jako prawdziwych celów. Pancyr wykrył drony z dwóch kilometrów, ale jego rakiety potrzebują półtora kilometra, żeby uzbroić głowice bojowe. Przy prędkości zbliżania czterdzieści metrów na sekundę, co daje dwanaście sekund od wykrycia do oglądania.
Jak drony przelatują obok. dwanaście sekund na zaangażowanie celów, których system nie został zaprojektowany, żeby je widzieć. O drugiej pięćdziesiąt rosyjskie centrum dowodzenia wpadło w panikę. W eterze eksplodowały rozmowy radiowe. Kontrolerzy żądali wsparcia myśliwców. Operator Pancira zgłaszał wiele celów, problem z namierzaniem. Ktoś krzyczał o rakietach, które nie mogą namierzyć celu. To nie były pociski Tomahawk, do których ich szkolono, tylko zabawki lecące z prędkością samochodu na autostradzie i właśnie to czyniło je niewidzialnymi. Nagle pojawia się pikujący Su trzydzieści. Rosyjska odpowiedź na F piętnaście, wyposażony w wektorowanie ciągu i radar, który podobno może śledzić piłki golfowe z ogromnych odległości. Ale pilot widzi coś, co nie ma sensu. Jego radar, BARS, pokazuje kontakty, które pojawiają się i znikają jak świetliki. Są widoczne przez jedno skanowanie, potem znikają na następne. Systemy potrzebują pięciu kolejnych powrotów radarowych, żeby potwierdzić, że cel jest prawdziwy. Ale te drony ciągle spadają poniżej poziomu szumów. To znaczy, że komputer musi zaczynać od nowa, nigdy nie zbierając wystarczających danych. Sfrustrowany pilot wypuszcza rakietę R siedemdziesiąt trzy. dwadzieścia milionów rubli precyzyjnej inżynierii zaprojektowanej do gonienia myśliwców przy manewrach. Kamera termalna drona rejestruje wszystko. Rakieta pędzi w jego kierunku. Głowica samonaprowadzająca skanuje. Coraz bliżej, bliżej i nagle zmienia kurs, jakby przypomniała sobie coś ważniejszego. Problem? Temperatura. R siedemdziesiąt trzy poluje na silniki odrzutowe pracujące w temperaturze tysiąca stopni Celsjusza. Sygnaturę cieplną, która może namierzyć z trzydziestu kilometrów. Te elektryczne silniki dronów pracują w może pięćdziesięciu stopniach, ledwo cieplej niż laptop. Czujnik podczerwieni nie może ich zobaczyć, dopóki nie zbliży się na co najmniej pięćset metrów. A wtedy leci już za szybko, żeby skorygować kurs. Pilot wypuszcza drugą rakietę. Przelatuje ona tak blisko, że podmuch wstrząsa kamerą drona. Wciąż brak trafienia. Trzecia rakieta. Czwarta. Pilot właśnie spalił uzbrojenie warte osiemdziesiąt milionów rubli. Zero rezultatów. Ma jeszcze jedną broń. Działko G S Z trzydzieści. Otwiera ogień, wystrzeliwując pociski trzydzieści milimetrów z prędkością dziewięćset metrów na sekundę. Żadne nie trafiają.
Dlaczego? Komputer kierowania ogniem oblicza idealne kąty wyprzedzenia, zakładając, że cel będzie lecieć prosto. Co dwie sekundy te drony przesuwają się losowo w lewo lub prawo o zaledwie dwa trzy metry. Ale kiedy te pociski przelatują kilometr, to małe przesunięcie staje się dziesięciometrowym chybieniem. Komputer rozwiązuje problem z poprzedniej sekundy, podczas gdy drony tworzą nowe. Tymczasem pięćset metrów niżej pierwszy dron osiąga swój cel. Radar dziewięćdziesiąt sześć L sześć E, oznaczenie NATO Chessboard. Szachownica. To nie jest jakikolwiek radar. Dostarcza danych celowania dla systemów S czterysta. Może śledzić sto celów jednocześnie i koordynować wiele zaangażowanych rakiet. Bez niego te słynne S czterysta, których wszyscy się boją, nie widzą dalej niż ich własne sensory. O drugiej pięćdziesiąt cztery ładunek kumulacyjny drona detonuje przy antenie. Stopiona miedź poruszająca się z prędkością ośmiu kilometrów na sekundę przebija delikatną elektronikę. Miliony dolarów wyrafinowanych systemów zamieniają się w dymiący złom w mgnieniu oka. Ale to dopiero początek. Bez paliwa i rakiet Su trzydzieści wznosi się ostro. Pilot zgłasza swoją porażkę do kontroli naziemnej. Cztery rakiety, setki pocisków działkowych, zero trafień. A jego radar pokazuje coś jeszcze bardziej niepokojącego. Nowe kontakty nie nadlatują z terytorium Ukrainy. Pojawiają się jakby znikąd, materializując się dziesięć kilometrów od brzegu, jak duchy wynurzające się z samego morza. Co się dzieje? dziesięć kilometrów od wybrzeży Krymu przygotowane są drony F P V na wyrzutniach. Ich operatorzy nie znajdują się nigdzie w pobliżu tej pływającej platformy. Bezimienne łodzie siedzą tu od dwóch godzin, całkowicie niewidzialne dla każdego radaru na górze przed nimi. Sekret? Geometria, nie technologia. Radar Podlet K jeden na górze aj-Petri może wykrywać samoloty z trzystu kilometrów i śledzić cele balistyczne w kosmosie. Imponujące możliwości. Ale czy na pewno? Siedząc na wysokości około tysiąca stu metrów z minimalnym kątem depresji minus dwa stopnie, radar fizycznie nie może zobaczyć niczego poniżej czterdziestu trzech metrów wysokości w promieniu dziesięciu kilometrów od brzegu. Łodzie suną przez fale, nie unikają wykrycia. Płyną przez ślepą strefę wielkości małego miasta, którą fizyka wyrzeźbiła w ich zasięgu. Ale jak ukraińskie drony mogą lecieć dziesiątki kilometrów od brzegu? Ukraina nie lata dronami bezpośrednio na Krym jednym sygnałem radiowym. To byłoby niemożliwe. Krzywizna ziemi i odległość zablokowałyby połączenie po kilku kilometrach. Zamiast tego używają łodzi przekaźników. Te jednostki działają jak pływające wieże komórkowe z wysokimi antenami zasilane radiami lub łączami Starlink. Operator drona w Odessie Wysyła komendy przez zaszyfrowane łącze internetowe do łodzi. Łódź następnie transmituje te komendy do pobliskich dronów. Obraz z kamery drona pokonuje tę samą drogę w odwrotnym kierunku od drona do łodzi, a potem z powrotem do Odessy, niemal natychmiast. Ten system oznacza, że Ukraina nie potrzebuje dziesiątek łodzi, tylko trzy do pięciu jednostek przekaźnikowych ustawionych na morzu, żeby obsłużyć misję. Zostają wystarczająco blisko dronów, żeby utrzymać czyste połączenie o niskim opóźnieniu. Operatorzy są bezpieczni, daleko od linii frontu, kontrolując wszystko przez coś, co jest zasadniczo pływającym wzmacniaczem Wi-Fi. I nawet jeśli Rosja odkryje, skąd pochodzą sygnały, nigdy nie będą w stanie ich trafić. O drugiej pięćdziesiąt siedem więcej łodzi staje się widocznych wraz ze świtem. Każda wypuszcza swój własny rój. Drony nie formują wojskowych wzorów ataku. Zamiast tego rozpraszają się jak spłoszone ptaki. Każdy obiera pozornie losową ścieżkę, która jakoś zbiega się na aj-Petri w dokładnie tym samym momencie. W ciągu dwóch minut od tego nowego startu pierwszy dron drugiego roju zbliża się do podstawy pierwszej kopuły. Bez okien, bez drzwi, tylko gładki beton i włókna szklane zaprojektowane, by przetrwać bombardowanie z powietrza. Ale Ukraińcy znaleźli to, co projektanci przeoczyli. Awaryjne panele dostępu na poziomie gruntu, do których mogą się dostać ekipy konserwacyjne. Te panele mogą wytrzymać pięćset psi nadciśnienia z bomb eksplodujących nad nimi. Imponująca inżynieria, ale nikt nie rozważał bezpośredniego kontaktu z ładunkami kumulacyjnymi. Wzmocnione stalowe panele równie dobrze mogłyby być z papieru. Kopuła Nebo przyjmuje następne trafienie. Ten radar to rosyjski klejnot w koronie. Odpowiedź na technologię stealth, używając częstotliwości metrowych, które podobno mogą wykrywać F trzydzieści pięć z sześciuset kilometrów. Bez niego każda bateria S czterysta na Krymie, oddalona dalej niż czterdzieści kilometrów, jest ślepa. Ich własne radary nie mogą widzieć za horyzont bez tego kluczowego zasilania danymi. O drugiej pięćdziesiąt dziewięć łodzie wypuściły wszystkie swoje drony. Z Rosjanami teraz ślepymi na dobre nadszedł czas na ostateczne uderzenie. O trzeciej zero dwa eksplozja na szczycie góry. Ogromna antena V H F Nebo, teraz odsłonięta z przebitą kopułą, przyjmuje bezpośrednie trafienia w kluczowe połączenia. Ładunki kumulacyjne nie tylko robią dziury, tworzą kanały plazmy, które zamieniają izolatory w Przewodniki. Przepływ prądu rośnie z dwóch do tysiąca amperów w ułamku sekundy. czterdzieści sekund później podlet K jeden przyjmuje wielokrotne trafienia w sekcję nadajników. Ten radar obserwował niskowysokościowe podejścia do Krymu. Mógł śledzić pociski manewrujące z trzystu kilometrów. Bez niego wszystko poniżej stu metrów wysokości stało się niewidzialne dla całej sieci obrony. Systemy S czterysta, które chroniły Krym, te, których wszyscy się bali, z zasięgiem czterystu kilometrów, właśnie stały się bardzo drogimi ozdobami ogrodowymi. Potrzebowały nebo dla wczesnego ostrzegania, potrzebowały podleta do śledzenia na niskich wysokościach. Potrzebowały palącego się już radaru dziewięćdziesiąt sześć L sześć E do koordynacji przekazów między systemami. Bez tych radarów ich operatorzy mogli tylko siedzieć i patrzeć. Podsumujmy. Drony warte mniej niż iPhone, latające z prędkością samochodu, właśnie rozbiły systemy obronne warte miliony dolarów. Nie przez zaawansowaną technologię, ale przez wykorzystanie podstawowej fizyki i ślepych stref w rosyjskiej obronie. To kompletnie zmienia sposób myślenia o nowoczesnej wojnie. Wielkość nie jest już siłą. Prędkość nie gwarantuje zwycięstwa. Czasem najprostsze rozwiązanie jest najskuteczniejsze. A teraz pytanie do ciebie. Czy widzieliśmy właśnie przyszłość wojny, gdzie drony za tysiąc dolarów pokonują rakiety za miliony? Daj znać w komentarzach, co o tym myślisz. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę, udostępnij go dalej i koniecznie subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat. W kolejnych odcinkach będziemy analizowali więcej takich przypadków, gdzie technologia i pomysłowość zmieniają reguły gry. Do usłyszenia w następnym filmie.